Gdańsk, który widzisz każdego dnia, kryje w sobie wiele ciekawych historii. Znajdują się one w miejscach, które mijasz w drodze do pracy czy podczas zwyczajnego relaksu na rowerze czy spacerze.
Siemano, ja jestem Kamil, jadę na moim bicyklu i jak dojadę cały i zdrowy do domu, to opowiem Ci o Wielkiej Alei, gdzie właśnie jestem, oraz o Błędniku, przez który przejeżdżam.
To zaś jest kanał Stary Ziomek i Morze i poopowiadajmy sobie o Gdańsku. Dawni gdańszczanie cenili sobie spokojne spacery wśród uporządkowanej zieleni w pięknych ogrodach i parkach, których w naszym mieście były niezliczone ilości od Stogów po Orunię, Wrzeszcz czy Oliwę. Na początku siedemnastego wieku do Gdańska przybył który był węgierskim szlachcicem i podróżnikiem.
Marton Csongor.
Pisał on wtedy o tajemniczym miejskim ogrodzie, który nie miał sobie równych. Nie wskazał on dokładnie tego miejsca, jednak przypuszcza się, że mógł wtedy już mówić o Błędniku. Za datę utworzenia powyższego ogrodu przyjmuje się jednak rok tysiąc siedemset ósmy. Wtedy to rajca Ferber wraz z pułkownikiem Sinclairem zdecydowali o likwidacji wysypiska śmieci przy Bramie Oliwskiej niedaleko fosy i wybudowanie promenady, która będzie cieszyć zmysły. I był to strzał w dziesiątkę za miejskie pieniądze. Mieszkańcy uwielbiali spacery wzdłuż obwałowań, a następnie przechodzili na tereny parkowe, które zbudowane były na bazie przecinających się ścieżek obsadzonych drzewami. Błędnik z niemieckiego swego czasu miał różne nazwy.
Irrgarten,
Znany był jako plantacje lub ogród rozrywkowy.
Plantage, Lustgarten,
Od momentu powstania do wojen napoleońskich to miejsce stale było rozwijane i dbano o nie z pieczołowitą starannością.
Skąd się wzięła ta nazwa, to już ciężko powiedzieć. Istnieją trzy wersje, które ją tłumaczą.
Po pierwsze to od ogrodowych labiryntów i krętych ścieżek, w których można było zabłądzić. Problem z tą hipotezą jednak jest taki, że w tym ogrodzie nigdy nie było żadnego labiryntu. Druga wersja nawiązuje do lazaretu przy Bramie Oliwskiej
Irrenhause.
oraz umysłowo chorych pacjentów, którzy często odpoczywali w tym miejscu. Ostatnia z wersji nawiązuje do okrężnej ścieżki, która powstała w tysiąc osiemset dziesiątym roku podczas przebudowy. Ogród miał nieregularne kształty, co było związane z licznymi traktami biegnącymi do Gdańska. Najważniejsza aleja wysadzana była kasztanowcami i stanowiła przedłużenie drogi wjazdowej do miasta. Wzdłuż ścieżek znajdowały się ławki, a całość otoczona była przez ażurowe i drewniane ogrodzenie, co doskonale widać na rycinach Dejsza i Chodowieckiego.
W tysiąc osiemset siódmym roku Prusacy wiedzieli, że czekają ich ciężkie dni w Gdańsku. W ramach przygotowań do walki z Napoleonem zrównali z ziemią wiele terenów zielonych, w tym między innymi Błędnik. To, co po nim zostało, dwa lata później wycięli na opał kozacy. Pomimo że gdańszczanie mieli zupełnie inne problemy, to nie podobało im się to, co się dzieje z ich ogrodem i dlatego rok później ten został odbudowany. Na cześć małego cesarza ogród nazwano placem Napoleona ze względu na jego ślub z Marią Luizą. Trzy lata później zmienił zaś nazwę na plac Fryderyka Wilhelma z okazji przejęcia Gdańska przez Prusaków. Ogród już nie był jednak taki jak kiedyś. Zachowała się aleja kasztanowców, ale dodano również liczne topole.
Niektórym to się podobało, gdyż cenili sobie te drzewa, a niektórzy mówili, że nie jest już jak dawniej.
Gdyby wtedy był internet, na bank zakończyłoby się to zadymą i zawiadomieniem w prokuraturze. W tej drugiej grupie na pewno byłaby Deotyma. Był też plan, aby pojawił się tam pomnik Heweliusza, jednak nie uzbierano wystarczającej kwoty. Nie było wtedy opcji, aby udostępnić tę informację w internecie. A skoro już w takim temacie jestem, to nie krępuj się, pozwól światu poznać moje filmy, czyli polub ten i kliknij subskrypcję. Możesz również skorzystać z opcji postawienia mi kawy poprzez donację, gdzie link znajdziesz w opisie filmu. I zbliżamy się do katastrofy związanej z Błędnikiem. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku powstała linia kolejowa łącząca Bramę Wyżynną z Nowym Portem i nastąpiła degradacja ogrodu. Kilka lat później powstała zaś trasa do Słupska, a wraz z nią Błędnik został przecięty na dwie części. Pod koniec dziewiętnastego wieku, kiedy to wytyczano podwale grodzkie, zniknęły kolejne rośliny. Wkrótce potem z ogrodu zostało tylko kilka drzew i plac zabaw dla dzieci, a nowo zbudowany wiadukt nazwano Błędnikiem.
Dziś po ogrodzie pozostała już tylko nazwa, kilka rycin i drzewo.
A w zasadzie to dwa drzewa, a dokładnie klony. Wielka Aleja. Aleje z dawnych lat najczęściej łączyły bramy miejskie z rezydencjami władców. Ta z Gdańska jednak miała za zadanie połączenie miasta z osadą Wrzeszcz. Od momentu, kiedy powstała, nosiła również wiele nazw. Na początku dziewiętnastego wieku nazywała się Wrzeszczańską, potem Lipową, a następnie Wielką. Przed wojną stała się Aleją Hindenburga, po wojnie Rokossowskiego, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Aleją Zwycięstwa.
I tu się wielu osobom to nie spodoba, ale pod koniec dziewiętnastego wieku była uważana za najokazalszą w całych Niemczech. Niektórzy uważali ją za równie piękną co Champs-Élysées.
Aleja zapierała dech w piersiach. Niektórym tak zawracała w głowie, że jej wyobrażenie przerastało rzeczywistość.
W tysiąc osiemset szesnastym roku Konstancja Biernacka tak o niej pisała.
Widziałam, jadąc pod lipy, tak zwanej ulicy, gdzie w ośmiu rzędach drzew rozłożysty piękny świat gdański toczy swój przepych w paradnych powozach do Wrzeszcza.
Rzędy były oczywiście cztery. Zanim jednak powstała Wielka Aleja, trzeba pamiętać, że w tym miejscu przechodziła jedna z najważniejszych dróg średniowiecznego Pomorza, a mianowicie trakt, czyli droga kupców.
Via Mercatorum.
Ta nazwa pojawiła się już w dokumentach z trzynastego wieku. Aleja była pomysłem gdańskiego burmistrza Daniela Gralata i jego żony Doroty.
Ten jednak nie zobaczył efektu końcowego, gdyż zmarł w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku, a prace związane z aleją zakończyły się trzy lata później.
W tysiąc dziewięćsetnym roku na cześć burmistrza na niewielkim zieleńcu mieszkańcy ustawili głaz narzutowy z pochwalną tabliczką. Zbudowanie zaś alei kosztowało gdańszczan sto tysięcy guldenów, gdzie lwią część pochłonął transport lip z Holandii oraz prace wykończeniowe. Samych drzew było tysiąc czterysta, a jedno kosztowało zaledwie sześć guldenów. Nowa aleja zastąpiła stary i zrujnowany trakt łączący Bramę Oliwską z Wrzeszczem i budziła ogromny zachwyt wśród mieszkańców, którzy często wybierali się tu na spacery. Drzewa stały co sześć metrów i znajdowały się w czterech rzędach, gdzie szerokość drogi liczyła trzydzieści pięć metrów. Wielka Aleja zaś mierzyła dwa kilometry. Rozpoczynała się od Bramy Oliwskiej, a kończyła przy karczmie pod Boćkiem, czyli w miejscu obecnego Konsulatu Generalnego Chin. Mówiąc o Wielkiej Alei, należy wspomnieć o karczmie Jeruzalem. Niedaleko obecnej ulicy Chodowieckiego, zaraz przy Wielkiej Alei, znajdował się ów przybytek. O tym miejscu krążą legendy i to tutaj skazańcy wędrujący z Gdańska na Górę Szubieniczną zatrzymywali się na ostatni posiłek lub trunek. Mówi się, że domek był pozostałością po kaplicy jerozolimskiej, która zbudowana była jeszcze przez Krzyżaków. O tym miejscu wspominał w swoich dziennikach angielski obieżyświat Peter Mundy, który odwiedził Gdańsk w tysiąc sześćset czterdziestym drugim roku. Pisał on wtedy o małym domku za miastem zwanym Jeruzalem, gdzie para przestępców otrzymała ostatni napój.
Trzeba dodać, że Deotyma nie była zachwycona Błędnikiem, ale już zupełnie inaczej postrzegała Wielką Aleję i tak o niej pisała.
Wzdłuż drogi ciągnie się pięć czy sześć cmentarzy, utrzymanych z najczulszą troskliwością, a między cmentarzami stoją prześliczne kawiarnie. Ich ganki są obstawione kwiatami. Przed progiem szereg ławek i stołów obsiadłych gośćmi. Od cmentarzy wjeżdża się na drogę tchnącą głębokim cieniem. Cztery rzędy lip rozłożystych umajają gościniec dla powozów i ścieżki dla pieszych. Miejsce to przypomina ujazdowskie nasze aleje i równie jak one jest najulubieńszą przechadzką dla mieszkańców Gdańska.
W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku położono tory dla tramwajów konnych. Dziesięć lat później ułożono trwałą nawierzchnię i wprowadzono unormowany ruch dwukierunkowy. Od końca dziewiętnastego wieku uruchomiono tramwaje elektryczne, a pomiędzy drzewami ustawiono sześćdziesiąt lamp działających na prąd.
Po pierwszej wojnie światowej w Gdańsku znacznie zwiększył się ruch samochodów, co wymusiło zmianę układu drogowego.
Po przebudowie alei zamiast jednej jezdni zbudowano dwie asfaltowe oraz torowisko tramwajowe. Wielka Aleja przetrwała wojnę, jednak doszło do uszkodzenia wielu drzew, które dopiero w połowie dwudziestego wieku zaczęto wymieniać. Lipy holenderskie zaczęto zastępować innymi odmianami z uwagi na ich choroby i zły stan. Obecnie z bazowej liczby tysiąca czterystu drzew pozostało około czterystu. Trzeba też dodać, że żyją one średnio około trzystu do czterystu lat. I na koniec dodam, że w alei mamy czołg z drugiej wojny światowej. Taki symbol wyzwolenia. A czy stoi tam słusznie? Zachęcam do wyrażenia opinii na ten temat oraz możesz polubić ten film, o ile Ci się podobał. To dzięki Tobie mogę trafić do większej ilości osób. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.